Szkoła podstawowa z oddziałami integracyjnymi w Szalejowie Górnym została uroczyście otwarta w 2011 roku. Budowa kompleksu szkolno-sportowego była największą inwestycją w historii wsi. Po 8 latach od tego wydarzenia szkoła powiększy swoją przestrzeń. Nowoczesna rozbudowa poprawi funkcjonalność placówki i co za tym idzie zwiększy satysfakcję uczniów i rodziców z edukacji.
Przewidziana była i projektowana była dla szkołę podstawową integracyjną sześcioletnią. Wiadomo, po wprowadzeniu reformy oświatowej szkoły podstawowe są teraz ośmioletnie, no i żeby utrzymać standardy, no musieliśmy zdecydować się na rozbudowę, stąd ten kierunek działania.
Planowana inwestycja poprawi przede wszystkim warunki bytowe. Będą mogły utworzyć się gabinety przedmiotowe, gabinet przyrodniczo-chemiczny, humanistyczny, gdyż ze względu na po prostu zbyt małą ilość pomieszczeń takimi gabinetami nie dysponujemy. Otworzymy również salę taką rehabilitacyjną, terapeutyczną dla dzieci niepełnosprawnych. Na 200 uczniów mamy 38 uczniów posiadających orzeczenie o niepełnosprawności, więc jest to tak naprawdę 1/5 uczniów. No i tym bardziej dla tych dzieci potrzebne są pomieszczenia i specjalistyczny sprzęt.
W tym roku staraliśmy się stworzyć montaż finansowy, w związku z tym, że no nie było możliwości pozyskania środków zewnętrznych na tego typu inwestycje z środków unijnych czy z Urzędu Marszałkowskiego. Postanowiliśmy wystąpić do premiera o dotację z rezerwy celowej.
Cieszę się, że z tej rezerwy można było skorzystać i ściągnąć te inwestycje na terenie powiatu kłodzkiego, na terenie gminy Kłodzko. Pierwszy etap inwestycji opiewa na kwotę 1 000 000 złotych. Pół miliona mamy z rezerwy celowej, pół miliona pokryje samorząd. Cała wartość inwestycji 2,3 miliona. Mam nadzieję i takie mamy tutaj wstępne deklaracje, choć wcześniej, oczywiście za wcześnie o tym jeszcze mówić, bo jeszcze przed nami wybory parlamentarne. Cała kwota inwestycji to 2,3 miliona, także będzie jeszcze potrzeba zrealizowania drugiego etapu tej inwestycji.
Rozbudowa ma być zakończona do 2020 do lipca, końca lipca. No i na sierpień zostaje nam doposażenie i jeżeli wszystko pójdzie pomyślnie, to mam nadzieję, że we wrześniu rozpoczniemy rok szkolny już w nowej rzeczywistości.